Mały test amunicji z mojej szafy. Przez brak GGG zacząłem używać amunicji Hornady Frontier. Strzelało mi się dobrze. Któregoś razu ze zdziwieniem usłyszałem opowieść kilku osób, że Frontiery źle latają i amunicja jest kiepska lub co najwyżej średnia. Zdziwiłem się, gdyż u mnie latała całkiem dobrze, mógłbym powiedzieć, że porównywalnie z tym, co pamiętam przy GGG. Wystrzelałem Frontierów 700-800 sztuk i nie miałem ani jednego zacięcia, a pojedyncze szersze grupy tłumaczyłem moimi brakami. W końcu nie strzelałem z imadła, a jedynie z podpórki. Wcześniej z Frontierów udawało mi się zrobić grupy w przedziale 0,8 MOA do 1,5 MOA. Najczęściej były to grupy 0,9 do 1,2 MOA. Zebrałem się i przy okazji zmiany montażu pod lunetą postanowiłem sprawdzić amunicję. Pudełko Frontierów kontra pudełko GGG. Strzelanie z 50 metrów do zaklejek o średnicy 15 mm. Po 4 strzały na zaklejkę, w sumie 32 strzały. Przygotowałem po dwa magazynki i raz strzelałem z Frontierów, a raz z GGG, tak aby wynik był w miarę spójny i nagrzanie lufy było w miarę jednomierne. Więc co udało mi się uzyskać? Na Frontierach tylko z jednej grupy nie byłem zadowolony, stawiam, że to ja ją zepsułem. Pierwsza seria, 4 strzały, 3 przestrzeliny, nawet nie wiem, w którą ten pocisk wszedł. Może w tą dolną? Druga seria, tu widać, że grupa rozjechała się w poziomie, też widać 3 przestrzeliny. Trzecia seria, piękny wynik, jedna dziurka. Czwarta seria, grupa konkretnie rozjechana, nie wiem, co się stało, raczej winiłbym strzelca. Grupa jest przyzwoita jak dla mnie, ale wyraźnie odstaje od poprzednich. Przy GGG grupy układały się wyżej niż przy Frontierach i też wyglądały ładniej. Pierwsza grupa 4 strzały, 2 przestrzeliny. Najlepsza grupa z dzisiejszego dnia. Druga grupa 3 przestrzeliny, 1 uciekinier z prawej, grupa też świetna. Trzecia grupa 2 przestrzeliny, 1 uciekinier z lewej, grupa też dobra. Czwarta grupa 2 przestrzeliny w dwóch grupach. Super. Podsumowanie. Na tej niezbyt dużej grupie testowej widać, że amunicja Frontier jest delikatnie gorsza. Nawet odrzucając tą najgorszą grupę 1,54 MOA otrzymujemy średnią 0,9 MOA.
Tylko po co odrzucać, skoro i tak grupy wcześniej też mi się takie trafiały, zarówno z GGG, jak i Frontierów. Pech chciał, że tu wyszło na Frontierach. Patrząc na układ przestrzelin, to w GGG układają się w górnej części i są bardziej spójne. Na Frontierach raz jest wyżej, raz jest niżej. Oczywiście może to być mój błąd. Jak widać, najlepszą grupę strzeliłem z GGG, ale Frontier nie był dużo gorszy, raptem o 0,09 MOA i tak średnio wychodzi, że to jest około 0,1-0,2 MOA gorzej na grupę. Jeszcze raz powtórzę, równie dobrze mógł być to mój błąd albo układ gwiazd sprzyjający GGG. W końcu mówimy tutaj o mniej więcej 2-3 mm różnicy na 50 metrach. Czy amunicja jest kiepska, tak jak usłyszałem? Nie miałem ani jednego niewypału, lata przyzwoicie. Jak mi ktoś powie, że amunicja jest kiepska, to mu odpowiem, że na moim karabinie lata dobrze i jestem zadowolony. Fajnie by było strzelić więcej grup na 100 metrach lub więcej. Może wtedy różnice będą bardziej widoczne.